Cześć, witam Was na kanale AFRISO. W poprzednim odcinku serii Buduj z AFRISO pokazywaliśmy Wam, jak poprawnie wykonać wylewkę. Natomiast w dzisiejszym odcinku pokażemy Wam, jak taką robotę odebrać, czyli najpopularniejsze błędy przy wykonywaniu wylewki. Nie przedłużajmy, zaczynamy! Jest już ze mną Tomek, który podzieli się swoim bogatym doświadczeniem. Za chwilę wejdziemy na górę, gdzie mamy już zrobioną wylewkę i pokażemy Wam, na jakie elementy należy zwrócić uwagę. Jak sami widzieliście, mamy już gotową wylewkę na piętrze. Minęły dwa dni, więc spokojnie możemy już po niej chodzić. I teraz przychodzi ten moment, w którym musimy zapłacić za usługę. Zanim to zrobimy, musimy odpowiednio sprawdzić całą naszą podłogę. Tomek, jaki jest pierwszy etap odbioru takich prac?
Pierwszym etapem odbioru pracy jest wymierzenie wysokości, czy wylewka została odpowiednio wysoko wylana.
No dobra, ale jak to zrobić?
Zrobić, można to zrobić za pomocą tej metrówki. Teraz Wam pokażę, jak to robimy. Naniesione punkty mamy na sto centymetrów. Przykładamy sobie metrówkę do góry wylewki. Proszę sobie tutaj zobaczyć, punkt sto centymetrów równiutko wyszło.
No ale skąd wiemy, że te sto centymetrów to jest odpowiednia wysokość?
Te sto centymetrów to jest punkt, który wyznaczaliśmy jako nasz punkt zero na początku samej wylewki, jak był tylko styropian. No i teraz wiemy, że te sto centymetrów do góry wylewki to jest odpowiedni punkt.
Dobra, w ilu miejscach należy to sprawdzić? W każdym pomieszczeniu? W każdym narożniku?
Warto sprawdzić w każdym narożniku, w każdym pomieszczeniu, czy wylewka jest zgodna.
A co w momencie, kiedy przychodzisz na odbiór albo inwestor odbiera i brakuje centymetra dwóch?
Jeżeli brakuje jednego lub dwóch centymetrów, no jest to bardzo źle wykonana wylewka, jest to błąd kardynalny, ciężki do naprawienia, drogo, bardzo drogo kosztuje. Raczej firmom profesjonalnym takie błędy się nie zdarzają.
A da się to jakoś uratować?
Jasne, że się da uratować, można to nadlać wylewką samopoziomującą, która jest bardzo droga, no lub takim jastrychem, ale z dodatkiem bardzo dużej chemii. Akurat nam takie błędy się nie zdarzają i, i no bardzo ciężka sytuacja do wyjścia.
Czyli mamy sprawdzoną wysokość wylewki w każdym pomieszczeniu. Jaki jest kolejny etap?
Kolejnym etapem <clears throat> jest sprawdzenie estetyczne i wizualne wylewki, czy została dobrze zatarta, czy nie ma dziur, czy nie ma jakichś porów.
To pokaż mi praktycznie, na co mam zwrócić uwagę tutaj.
No, war-, y, warto sobie podejść bliżej posadzki, zobaczyć, czy posadzka jest twarda, gładka, czy powierzchnia z góry dostała, została dobrze zatarta.
Mhm. A co to są te białe tutaj takie plamy?
Białe plamy jest to włókno polipropylenowe, y, które delikatnie nam tutaj wychodzi. Nie jest to niczym złym, nie przeszkadza to w eksploatacji posadzki.
A jaką rolę one pełni w wylewce?
Włókno polipropylenowe pełni rolę wz-, wzmacniacza wylewki. Jest to zastąpienie, kiedyś była siatka stalowa, na dzień dzisiejszy dodajemy włókno polipropylenowe, które wzmacnia wytrzymałość betonu.
Dobra, tutaj widzimy, że mamy praktycznie idealnie gładką powierzchnię. To Tomek, jaki jest kolejny etap, na który powinniśmy zwrócić uwagę?
Czy beton w rogach został dobrze zaaplikowany, czy doszedł do samego końca? Czasem się zdarza tak, że rogi są półokrągłe. To jest bardzo, bardzo ważne, żeby, żeby beton był jak najdalej wciśnięty, żeby róg miał te dziewięćdziesiąt stopni, tak? Tak samo wzdłuż ściany, czy beton do, został dobrze tutaj yy, wciśnięty.
Czyli jakie tutaj są typowe takie błędy? Może tutaj być spad do, do ściany w tym momencie?
Dokładnie tak, może być ścian, zdarzają się, że są dziury tutaj w tych miejscach, że rogi, rogi są półokrągłe, na to kierownicy na, na budowach bardzo mocno zwracają uwagę. Teraz pokażemy kolejną rzecz, na co zwróci, warto zwrócić uwagę, jest to dylatacja.
Mhm.
Ta linia, na, to nacięcie w jedną trzecią grubości posadzki. Zostało to zrobione z, y, od strony wewnętrznej mniejszego pokoju ze względu na to, że będzie tu wisiało skrzydło drzwiowe.
Mhm.
No jest to kontrolowane pęknięcie.
W jakich miejscach powinniśmy to skontrolować? Czyli w których miejscach powinna być ta szczelina dylatacyjna?
Szczelina dylatacyjna powinna być między wszystkimi pokojami i powinna być też w tym miejscu, gdzie będzie wisiało skrzydło drzwiowe. Czemu to jest ważne? No bo z tej strony będzie jedna okładzina, dajmy na, dajmy na to panela, a z tej strony będzie płytka, żebyśmy w pro, nie widzieli w progu tego przejścia.
Mhm. A co się stanie, jeżeli jest błąd i właśnie jest to zrobione po drugiej stronie?
Jeżeli jest to zrobione po drugiej stronie, no to trzeba po prostu y, y, zakryć to betonem, tą starą, i z drugiej strony delikatnie kątówką y, naciąć, żeby było z odpowiedniej strony zrobiona dylatacja. Jest to, to bardzo duży błąd.
Wiedząc już, na jakie elementy należy zwrócić uwagę, idziemy na obchód. No i tutaj pierwsze moje pytanie. Nie mamy tutaj przejścia, a pojawia się tutaj szczelina dylatacyjna. Dlaczego?
No, dlatego, że z doświadczenia wiemy, że małe korytarze, jak jest jedna ściana blisko od drugiej, lepiej zrobić jedną dylatację po prostu więcej, żeby było takie kontrolowane pęknięcie.
Rozumiem. Dobra, to idziemy dalej. No i tutaj mamy różnicę poziomów. Z czego ona wynika?
W tym miejscu została zastosowana różnica poziomu ze względu na to, że będą, z tej strony będą panele winylowe, tutaj będą płytki, żeby ostatecznym, na ostatnim, ostatecznym etapie już była podłoga równa i się zeszła. Tutaj jest niżej, tutaj jest wyżej.
No dobra, to idziemy dalej. No i tutaj mamy taką różnicę w wysokości. Dlaczego?
Jest tutaj różnica w wysokości, tutaj będzie odpływ liniowy, to jest tak zwane, tu będzie prysznic ogólnie. Od razu wylewka jest zrobiona w spadzie, później przyjdą płytki, które też zostaną położone w spadzie, jest to brodzik bezprogowy.
Dobra, czyli mamy wizualnie sprawdzoną całą podłogę. Wszystko jest ok. Czy jest jeszcze coś, co powinniśmy sprawdzić?
Tak, jest jeszcze coś, powinniśmy zobaczyć poziom posadzki, czy jest dobry.
Mhm.
Poziom posadzki sprawdzamy przy pomocy łaty dwumetrowej, poziomicy dwumetrowej. Przykładamy sobie na posadzkę.
Przede wszystkim warto zwrócić uwagę na to, czy oko mieści się w środku. Tutaj jest ok. Kolejną rzecz, na co warto zwrócić uwagę, przyciskamy sobie z jednej strony łatę, z drugiej, czy nie pracuje, jest ok. Można zajrzeć pod łatę, czy nie ma jakichś większych prześwitów. Tutaj też widzimy, że jest ok. Pochodzić po pokoju z łatą w ten sposób.
Czyli rozumiem, że to musimy wykonać w każdym pomieszczeniu, najlepiej każdy skrawek sobie tak sprawdzić, tak?
Tak, dokładnie. Czy posadzka została dobrze, dobrze wykonana?
A jaki jest taki, taka tolerancja yy, wykonania?
Na łacie dwumetrowej od dwóch do trzech milimetrów e, mamy tolerancję. Na laserze do pięciu milimetrów jesteśmy w stanie zaakceptować, na, żeby posadzka. No ważne, żeby nie było górek, dołków i żeby, żeby poziomica nie pracowała w lewo i w prawo, nie? Bo to znacznie utrudni pracę kolejnym, kolejnym firmom, tym co będą kładli płytki, co będą kładli panele, nie?
Mamy sprawdzoną już całą podłogę, nie było się do czego przyczepić. E, natomiast mam pytanie do Ciebie, Tomek, czy trzeba tą podłogę teraz w jakiś sposób pielęgnować? I ile ona schnie?
Tej posadzki e, akurat nie, nie trzeba pielęgnować, nie ma takiej, ważne, żeby okna były wszystkie pozamykane, nie robić przeciągów. Lejemy to w okresie, teraz mamy zimowy, chłodny okres, nie trzeba polewać, nie trzeba przykrywać. Jeżeli byłoby to lato, dodatnie temperatury powyżej dwudziestu stopni, to jak najbardziej polewać i przykrywać. Jedna opcja to jest polewać wodą przez dziesięć dni, druga opcja jest polać mocno wodą i przykryć folią. I zostawić to też na dziesięć dni. Robi się to ze względu na to, żeby beton lubi wodę, do, jest potrzeby do wiązania. Nie może za szybko woda wyparować z betonu.
A kiedy będziemy mogli zadzwonić już po kafelkarza, żeby nam układał płytki?
Kafelkarza możemy zadzwonić po miesiącu czasu, aczkolwiek posadzkę trzeba jeszcze wygrzać.
Przed przystąpieniem do płytek, tak jak Tomek powiedział, trzeba wygrzać odpowiednio posadzkę. Mamy tutaj ogrzewanie podłogowe. Subskrybujcie nasz kanał, bo wkrótce pokażemy Wam, jak wygrzać prawidłowo posadzkę. Dziękuję Ci, Tomek, za podzielenie się doświadczeniem. Myślę, że teraz już wiecie, jak sprawdzić poprawność wykonania wylewki w Waszych domach. A teraz dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Nie zapomnijcie o motywacyjnej łapce w górę dla Tomka, subskrypcji naszego kanału oraz zobaczcie sobie poprzedni odcinek serii Buduj z AFRISO, link tutaj. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym odcinku. No, tak jakby mógł, to walić tam. Krzyknij mu, żeby na, tak się wstrzymał.
Benek! Nie pukaj tam teraz!